Dzień dobry, dzień dobry. Nadszedł dzień dzisiejszy, jak mówi słynne polskie powiedzenie. Przed nami mecz o gigantyczną stawkę. Polska kontra Niemcy, eliminacje Mistrzostw Europy U21. Stawka jest naprawdę niebagatelna, jak przed chwilą powiedziałem. Polska drużyna, polska reprezentacja pod wodzą Macieja Stolarczyka będzie walczyła o najwyższe cele, jakim jest awans do Mistrzostw Europy, który odbędą się w 2023 roku. Pierwszy mecz zakończył się udanie dla naszych podopiecznych, dla podopiecznych Stolarczyka, ponieważ na wyjeździe w meczu z Niemcami udało nam się wygrać wynikiem 4-0. Dzisiaj liczymy na powtórkę scenariusza, że ta reprezentacja Polski znowu będzie mogła zaliczyć kolejne 3 punkty do swojej tabeli. Będzie miała łącznie 21 oczek i dzięki temu będziemy mogli przedłużyć swoje nadzieje o ten awans. Trybuny powoli wypełniają się. Dzisiaj frekwencja, mamy nadzieję, że będzie bardzo wysoka, że mimo, że nie gra pierwsza reprezentacja Polski, tylko reprezentacja młodzieżowa, te trybuny będą w miarę wypełniane, przynajmniej te długie, po jednej i po drugiej stronie. Do meczu pozostało mniej więcej 20 minut, będziemy prawdopodobnie w przerwie również na takie krótkie omówienie i pomeczowe. Serdecznie Was zapraszam na tą relację. Poznaliśmy dzisiaj już składy, jakie Maciej Stolarczyk i trener reprezentacji Niemiec wystawił od pierwszych minut w bramce Cezary Miszta. W linii obrony zagra Sebastian Walukiewicz oraz Jakub Kiwior, którzy zostali dołączeni ze zgrupowania reprezentacji Polski, pierwszej reprezentacji na zgrupowanie reprezentacji U21. Nieprzypadkowo mecz jest naprawdę o gigantyczną stawkę. W pierwszym składzie zamelduje się również wielki talent, który wyleciał do Brighton z wielką nadzieją, że zbuduje ogromną piłkarską karierę. Michał Karbownik zagra po lewej stronie. Wyżej mamy Bena Ledermana, piłkarza Rakowa Częstochowa. Mamy Łukasza Porębę oraz Kacpra Kozłowskiego, który niedawno był bohaterem świata. Byliśmy świadkiem jego głośnego transferu do potężnego belgijskiego klubu. W linii ofensywnej ono o losach przesądzi nie kto inny jak Bartosz Białek, piłkarz Wolfsburga, który w ostatnim sezonie grał sporo końcówek. Gdyby nie uraz i kilkumiesięczna przerwa, być może byłby już dzisiaj w reprezentacji Polski pierwszej. Dzisiaj będzie <coughs> zasilał linię ofensywną reprezentacji Polski U21 młodzieżowej.
Szanowni Państwo, jak na zwycięzca stadion jest linia boiskowa druga będzie gościł reprezentację Ukrainy.
Jest również Łakomy oraz Maciej Skóraś z Lecha Poznań. Lech Poznań zdobył w tym roku Mistrzostwo Polski. Tym razem postara się o kolejny duży występ.
Ukraińcy zagrają o godzinie 15 w sobotę z Armenią, a o godzinie 20.45 z Iranem.
Dzisiaj w meczu z Niemcami, w ostatnim meczu z Węgrami popisał się bramką strzeloną z rzutu karnego.
Kolejno zwycięzca. Bilety tego spotkania są dostępne na bilety.lodzpolska.pl.
Miejmy nadzieję, że dzisiaj powtórzy się to, również zdobędzie bramkę, być może z gry.
Zapraszamy na trybuny.
Czekamy tak naprawdę na rezultat dzisiejszego spotkania. Napięcie z każdą minutą rośnie, pozostało już naprawdę bardzo mało minut. Chodź Bartek na chwileczkę, może wystąpisz. Z chłopakami tutaj jesteśmy, Mateusz za kamerą, Bartek gościem. Co powiesz? Jakie wrażenia masz jeszcze przed dzisiejszym meczem i jaki wynik typujesz przede wszystkim?
Na początku chciałbym uświadomić, że czuję wielką ekscytację, że tutaj jestem z wami.
Jest niesamowicie, prawda? Jest taka energia.
Taka energia. Trybuny powoli się wypełniają. Ja osobiście mam nadzieję.
Jaki wynik? Jaki wynik? To?
Wynik? 2-0. 2-0.
2-0. No ja typuję 2-1. 2-1 po bramkach Macieja Skórasia, Bartosza Białka. No i pewnie będzie nerwowo, pewnie się zakończy wynikiem 2-1. Mati, powiedz za kamerę, jaki twój wynik jest.
3-2.
3-2 Polska, tak?
Tak.
Jacy strzelcy?
Kiwior, Lederman, Fornalczyk.
Słyszycie, że naprawdę atmosfera jest niesamowita. Trąbki idą, niedługo będziemy śpiewać hymn reprezentacji Polski. Niesamowite wrażenia. Widzimy się już w przerwie meczu, może będą jakieś przebłyski, może małe zdjęcia, może małe nagrania. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Do kolejnego łączenia.